Strony Dix. Dzisiaj gramy drugą serię w My Aquapark. 3 miliony mamy. Proszę bardzo. Zostawcie łapkę i suba. No uzbierało się trochę. A, 200 milionów, przepraszam. Ej, to dużo to się zbiera. Oczywiście, widzowie, nic nie grałem. Wszystko jest to samo. Proszę bardzo, proszę zobaczyć. Koktajlos. Koktajliki mamy. No widzicie? Dzień drugi grania dopiero, więc jest potwierdzone. Teraz tutaj w sklepie to się za free oczywiście. Nie dziękuję, czapeczki. Nie, wygląda dziwnie. Cyk, cyk. Nie, co tu jest? Dobra, to co my tu chcemy? Proszę bardzo. O, jakiegoś lodzika dostaliśmy. Co to? Halo? O, fre! A, szynki. I fre. Ej, no nie wiem. Co tu mamy? O, nie no, tyle skrzynek. O chłopie, co to my mamy? A tu? I proszę bardzo, proszę, proszę. Wszystkim sprzedałem. Jeszcze chcecie? Proszę. Proszę bardzo. O, i drugi level mamy. 25 zaraz, nie będę. Da? Aha, tak, tak. A tam nie chce mi się. O, fre. 5 gemiczków. Chyba tyle nie przyjdzie. Nie no. Muszę ubrać mojego skina. Tak to nie można wyglądać. Proszę. Us. Bierzemy spodenkę, coś nowego. Takie czy tak, takie lepsze. No i tyle. Nie, coś. A i to jeszcze. Nie no, proszę bardzo, wygląda teraz jak Sigma. Dobra, wychodzimy z tego. Można się nazwać? Czekaj, nie to. O cię!
O tym to ja nie wiedziałam kompletnie. Potrzebne nam jest 1, 1 i to i to. No, dziękuję. Ja mam tyle mam tych ludzików. Ej, to nie jest player, tylko to jest, widzicie, mój ulubiony Hienio. Hienio. No i tak to po prostu możesz żyć. Ulepszymy coś? Może to ulepszmy. O, i tu też mamy loda. Jest, mamy lodzika. O, mamy zafrę. A, to nie działa. O, trzy. Proszę bardzo. Niektórym się nie udało, no trudno. Już mamy trzy te, ale fajne. No, ulepszamy oczywiście stanowisko. Tutaj trochę długo schodzi. O, ulepszmy to. O, tutaj będziemy ulepszyć, bo tu jest mało. Brakuje. Piąty level nie, aparat jakiś. A będzie szósty może. Co będzie w szóstym? Halo. Park nieba. Oczywiście będzie w niedzielę. Będzie w niedzielę trzecia część aquaparku. Tak jak wiecie. O kurde, ale ja mogę ulepszać. Czekajcie chwilę, bo idę po słuchawki. Jestem widzowie i niestety, ale teraz nie słyszycie muzyki, tylko mnie. He. Dobra, co my tu mamy? Jest, mamy to. Bo jeszcze dwa levely. No kto to sprząta? Sur, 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 sur. Sur, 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 sur. Gdzie jest? Tutaj jest mało. Tutaj. Bo to trzeba tak też grać na umysł, żeby dostawać szybciej gwiazdki. Oczywiście nie jestem najlepszym Albert Einsteinem. Tu jest ile? Ja no chyba tu najwięcej. O chłopie, teraz będzie najwięcej. Tutaj jakiś ludzik nam stoi. Kebaba chce. Kebaba, kebaba.
A tu ile jest? Enter. O, to ja mądry. Jestem na pierwszym miejscu. Ale jestem z nie wiem kim. Ale fajne. Dobra, ulepszamy to. Ostatni raz. Jej, mamy piąty Aha. Uff. Nie no, słabe rzeczy. Zbieram teraz na to, nic nie kupuję. Więc nie przedłużając. Kurde, coś mi. O. Nie przedłużając, nic nie będę robił. Poczekam, aż się zbierze giga dużo kasy. Widzowie, to nie miało tak wyglądać. Mam 2 biliony. Uff. Proszę, aby to było coś fajnego. Uff. Co to jest? Co to ma być? Halo? W czym? O czym? Jakie? Co? Ja, co? Ja? Ja się zażygam zaraz. Z nadmiaru informacji. Nie, ja nie chcę to. Nie. Ja to upgrade'uję. Cyk. Upgrade. Cyk, upgrade. Cyk, upgrade. Cyk, upgrade. Proszę bardzo, ale ze mnie upgrader. I teraz wszystkim tam dobrze. Teraz dół. I teraz góra. Oho, to mam najwięcej. Chyba. No. Ta mi pasi. Mamy prawie cały fioletowy strój. Prawda, Hienio? A bo tu zdjęcia się robi. Aha.
Oh, ale spamiłem. O, coś tu mamy. O, skrzynka. Ocie! Co to jest za strój? Słabe są. Słabe są te. O, te są najlepsze. Stes. Nie no, ile my więcej jest tych naszych pomocników niż ludzi chyba. Albo jest ludzi mniej. Więcej. O. No i znów coś. Co to za karty? Uno. U, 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 U. A już. Tu w ogóle nie ulepszam nic.
Sorry, że nic nie mówię, widzowie, ale... Po, pe, pe, po. Jutro oczywiście będzie bardzo wcześnie odcinek chyba. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Ocie! Aha, 7 mamy. A ja myślałam, że to już koniec. Myślałam, że to koniec życia. Nie no, żartowałem. No i ten Gargamel tu przyszedł. To jest szef ich wszystkich. Aparat. Nikt na niezjeżdżalni nie chodzi. Szkoda. O, jest, idzie. Ale jestem bogaty. W grze, nie na świecie.
Talala, pa pam. Pam, pa, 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 pam. Ech. No i widzowie, tak wygląda życie ptaka. Patrzy i robi kupy na innych ludzi. Widzowie, powolutku wakacje się kończą. Wiem, że dopiero lipiec, ale zaraz sierpień. Który dzisiaj w ogóle? Dzisiaj jest 20 sobota. Imieniny mają dzisiaj Czesysława i Hieronima. <laughs> Uwaga, i <clears throat> jeszcze dwa razy. I będzie mógł żyć. Ej, w ogóle nie zauważyłem, że już biliony zarabiamy. To jest dziwne. Dobra, widzowie, ulepszę już to na maksa i chyba koniec odcinka, no bo już chyba długo mija. Dobra, wszystko jest git, wyłączam odcinek, a tam 2 minuty. Uff. Ostatni raz. 999 999 tysięcy 9 milionów 342 miliony. 27 milionów. A no to sobie trochę poczekamy. No to zanim uzbierzemy, to widzimy się. Widzimy się! Jestem, widzowie. A bo tu trzy. Ja nie mogę. Klam.
Ulepszmy to. I to. Dobra, widzowie, to jest koniec odcinka. Widzimy się w niedzielę rano. Może. Nie, może rano, może nie. Ta gra nawet mi się podoba. Zostawcie łapki i subiczki. Narka.